I witam was wszystkich bardzo serdecznie, Frodo z tej strony, kolejny odcinek Darkened Skye przed wami. Jesteśmy, słuchajcie, w katedrze. E, w końcu udało nam się przedrzeć. E, I tutaj e, mamy lampion, będziemy musieli dalej zbierać te takie mm, dziwne obłoczki. I słuchajcie, mm, doszło nam tutaj nowe zaklęcie, Pogromcy Zła. I to będziemy, słuchajcie, potrzebowali, z tym, że będziemy też potrzebowali jednego Skittlesa fioletowego. E, tutaj będą wampiry i właśnie na te wampiry to jest jedyny... O właśnie. Jedyny dobry czar. On tutaj padł, ale mm, na chwilkę tylko. O, mamy Skittlesa. Słuchajcie, tutaj musimy sobie szybciutko tą magię przestawić. Oni się znowu pojawią. O, i teraz będziemy mogli ich pokonać. To jest, słuchajcie, jedna, jedyna magia na, na te wampiry. Więc tylko tak będziemy mogli je tutaj pozbyć się ich. E, Okej. Mm, ja sobie zapiszę. I sprawdzę od razu, słuchajcie, co to jest za etap. Biblioteka. I słuchajcie, jeśli chodzi o tą katedrę, ona jest podzielona na trzy części. Zrobimy sobie je w tym odcinku. E, jak widzicie, pierwsza będzie biblioteka, później chyba będzie ten główny hol katedry, aż w końcu ym, taki jakby klatka schodowa na tą wieżę, na którą musimy się udać, bo tam jest ten gargulec, który na nas czeka. Więc pierwsze co, ok, biblioteka. O, dobra, mamy go. Nie są, słuchajcie, zbyt trudni. O, zbieramy te obłoczki. Musimy zebrać oczywiście sto procent. Ja mam nadzieję, że nie przeoczyłem tam po drodze nic. A kurde, rzeczywiście biblioteka. Hmm, okej. Ciekawe, czy będzie tutaj można się zgubić, czy jak. Dobra, idzie następny chyba, tak? Okej, nie jest tak źle. I co, jedno jedyne przejście to tutaj. Tu będzie o właśnie coś taki, jeszcze jeden z przeciwnik.
Nie wiem, co to jest, słuchajcie, jakby jakiś taki z kryształów. Nie wiem. W każdym bądź razie też da się go pokonać, nie ma problemu. Tutaj mamy... O! Skittlesa kolejnego. I tutaj chyba więcej nic nie ma. Słyszę te wampiry. Dobra, są. Zanim przejdę, to jeszcze tu. Właśnie, i słuchajcie, to jest to główne przejście.
To ci dopiero paskudna pieczęć. Niestety blokuje przejście.
Tak, i teraz będziemy musieli właśnie nazbierać sto procent tych y, śmiesznych mgiełek. I wtedy dopiero będziemy mogli przejść przez to. Dobra, i tu. No i teraz super. Tylko kolejnych przeciwników mamy. Dobrze. I teraz słuchajcie, będziemy mogli sobie tutaj przejść. Z tym, że będzie walka z naszym kolegą, starym znajomym. Poczekajcie, jak to zrobić? Um...
Myślisz, że uprzątnęłaś już wszystkie paskudztwa? Co? Błąd. Tym razem nie pójdzie ci tak łatwo.
O, jak ja go nie cierpię, słuchajcie. Um, oczywiście on zniknął i pojawi się znowu. Nie wiem jeszcze, ile razy się pojawi, bo już mnie to też trochę męczy. Skubaniec jest wytrzymały. Dobra, słuchajcie, idziemy dalej. Tak właśnie, tak jak wspominałem, jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w kolejnej lokacji i to jest, słuchajcie, zaraz też sobie od razu zapiszemy i sprawdzimy, cóż to takiego jest. Katedra. No właśnie, tak jak mówiłem, główny hol tej katedry to jest tak jakby kolejny odcinek. Nie będę tego dzielił na, na odcinki, bo one są zbyt krótkie, te etapy. Przejdziemy sobie po prostu te trzy rzeczy w tym odcinku.
Nie wiem dokładnie, jak będzie się nazywało tamto. O! Dobrze. Tutaj mamy dwóch. O. Nikt nie wyskoczył, aż dziwne. Okej. Jakoś nawet dobrze idzie, co? Katedra. Była biblioteka, teraz jest katedra. I jeszcze nie wiem, jak właśnie się nazywa ten trzeci. Tutaj, ale pamiętam, będzie ostateczna walka. Chociaż kurczę, sam nie wiem, czy ostateczna walka. Um, z tym takim właśnie rycerze, rycerzem, co przed chwilką walczyliśmy. Czy ja zebrałem wszystkie te mgiełki? Tak, sto procent. Dobrze, zapiszę. I możemy, słuchajcie, tutaj sobie przejść.
Uparta jesteś. To ci muszę przyznać. Uparta jak przysłowiowy osioł.
Dobra, zamknij się. Jestem ciekaw, czy to już jest, słuchajcie, koniec, jeśli chodzi o niego. Czy my jeszcze będziemy z nim walczyć? Nie pamiętam. Dobra, i to jest y, katedra. Idziemy dalej. Kolejna część tej katedry. Zaraz zobaczę, co to będzie. Od razu sobie zapiszemy i sprawdźmy, co to jest. Dzwonnica. No właśnie, tak jak mówiłem, taka klatka schodowa, bo na dzwonnicy jest ten nasz gargulec, z którym musimy tutaj porozmawiać. Czyli mieliśmy bibliotekę, katedrę, a teraz jest dzwonnica. Wszystko razem. Um, mam wszystko nastawione ładnie? Poczekajcie, najpierw trzeba ich tutaj pokonać.
No nie było tak źle. Aczkolwiek chyba buteleczkę straciłem jedną, ale to nic nie szkodzi. Okej, znowu zbieramy te mgiełki. No dobra. I teraz słuchajcie, jeśli chodzi o tą dzwonnicę, to ona ma tutaj pogmatwane te schody trochę. Więc musimy to rozkminić, gdzie każde, mm, do czego prowadzą. Dobra, tutaj. Okej, ładnie. No, tutaj pewnie będzie walka, co? Wezmę jeden najpierw. No i drugi. Aha, czyli to nie ma znaczenia, którędy byśmy nie poszli. Przejdę może jeszcze tu. Mamy Skittlesa. Spoko. Mamy tutaj nową magię. Zaraz wam ją zademonstruję. Tutaj akurat doszła. Oj, to nie był dobry pomysł. Czy wy to widzicie? To było kiepskie. Dobra. Jak ja to zrobiłem, że ja spadłem? No, dobra. Ale to fakt, że można tutaj łatwo spaść i się zabić. Po prostu. O kurde, aż trzech. Dobra, ładnie. Idziemy jeszcze wyżej. Gdzie to w ogóle prowadzi? Gdzieś tam. Dobra. Tylko teraz tak. Mm. Tu, tu. Spoko. Gdzie nas jeszcze nie było? Tu jest, widzicie, kolejny ten, kolejna brama, którą musimy nazbierać te sto procent tych mgiełek. I teraz tak, pokażę wam naszą nową magię, bardzo ciekawą. To jest szybowanie. Stąd tyle skittlesów mamy. Muszę tutaj najpierw trochę poprzestawiać to wszystko. Fakir nam na razie jest niepotrzebny. I to. Spróbujemy, bo nie pamiętam w ogóle, jak to działa. Okej. Mm.
A, w ten sposób. O kurde. <laughs> Tego się nie spodziewałem. E, ale jak zebrać tą buteleczkę, słuchajcie, po drodze? To jest bardzo ciekawe. Hmm, żeby zebrać tą buteleczkę, to ja bym musiał tak jakoś prosto. Jak to zrobić? Może tu? Nie, tak też nie. Chyba że podskoczyć i wtedy. Hmm. Co? Chciałbym tą buteleczkę jednak zdobyć. Hmm, coś takiego może? No widzicie? Bo ja mogę coś takiego robić, ale... Chyba że tu. O, czekajcie, może tak. Żeby był na poziomie tej, tej buteleczki. No, to nie był dobry pomysł. Kurde, spadnę i się zabiję. Hmm. Jak to zrobić? Jak to zrobić, żeby to dobrze, dobrze wyszło? Znaczy, to nie byłoby głupie, nie? Z tej strony. Tylko nie, to by musiało być, nie wiem, tu? Wyżej? Czy za wysoko wtedy było? Nie potrafię tak odmierzyć. Dobra, mam to. Dobra, udało się. Ile już mam tego? osiemdziesiąt procent, ok. Jeszcze gdzieś musimy znaleźć... Aha, tom nie zabrałem. Dobra. Czyli jeszcze jeden gdzieś, tak? Tylko gdzie? Oto jest pytanie. Czy ja tutaj jakiś pominąłem? A, tu jest. Dobra. No musiałem tak zrobić, niestety. Tu mamy ostatni. Super. No i teraz słuchajcie, nic innego nie pozostaje jak... Tutaj będzie chyba jeszcze jedna jakaś walka z bossem, o ile pamiętam. Więc robimy zapis. Przejdę. Naszykuję sobie. Dobra, spróbujemy. O właśnie.
Uh.
Znów ci się udało. Chociaż, patrząc na twoje pochodzenie, nie powinno mnie to dziwić.
A co ty możesz o tym wiedzieć?
Haha, nie tylko Dorian ma swoje małe sekrety.
O!
Przy okazji, widziałaś już jego prawdziwe oblicze? Cóż, jeśli nie, pozwolę ci ujrzeć moje. Ha, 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 ha. Ale najpierw musisz mnie znaleźć.
To jest ten gargulec, który ma mi pomóc? <laughs> Myślałam, że to będzie Drak.
<laughs> No jest gargulec. Wiecie co? Mam wrażenie, że to jest Dorian, tylko jego właśnie prawdziwe oblicze, czyli zły. Ja nie pamiętam, jak to się skończyło. E, czy to właśnie czasem on nie jest tym Dorianem. Myślałem, że będzie jeszcze jedna walka, ale okej. I teraz tak. W ogóle angielski się tam przedarł. Słychać było. E, Chciałem zobaczyć, bo potrzebuję ożywienie jeszcze na koniec tutaj z kamienia. O kurczę, naprawdę muszę się teraz tak pobawić tutaj w przenoszenie. Dobra, ale to raz, dwa, o, dobra. I to będzie pewnie koniec etapu.
A niech to. Nieźle zesztywniałem. Nie ma co.
Co ci się stało?
Nekrot, mówiąc krótko. Gargulce mogą wedle woli zamieniać się w kamień i z powrotem, ale on potrafi zakląć nas w kamień na wieki. Widzisz, kiedyś byliśmy strażnikami tęczy. Wolelibyśmy zginąć, niż pozwolić na rządy Nekrota. Możesz uwolnić również pozostałych?
Nie ma sprawy.
Dzwon wolności! Wszyscy na pokład!
Zadanie numer jeden. Znaleźć pyskatego gargulca imieniem Drak.
Zrobię, co w mojej mocy.
Drak! Gdzie jesteś?
No i wylądowaliśmy, słuchajcie, w bardzo dziwnym miejscu. Ja sobie tutaj na razie zrobię tak o, bo tam zaraz będzie nas atakował jeden koleś, więc lepiej coś takiego zrobić. Mamy dodatkowe hmm, przekazanie magii, o, mamy serce tęczy. E, to oczywiście wypróbujemy sobie w następnym odcinku. E, zbliżamy się pomalutku do końca. E, za dzisiaj Wam dziękuję i do usłyszenia. Do następnego. Cześć!